Hej, ty, Rudy! Złodzieju, obwiesił kuternoga. Zabieraj się stąd. Słyszałeś?
Bo się drzesz.
A ty dlaczego jeszcze nie śpisz?
Też pytanie, jak można spać, kiedy robisz tyle hałasu?
Ja robię hałas? Ja? To ten włóczęga, aferzysta, zawali droga.
Słuchać tylko cię.
Uczciwe kury śpią, a nie pieklą się po nocy.
Właśnie.
Nie wtrącaj się! Myślisz, że jesteś sama w kurniku? Kim jest ten dżentelmen?
Dżentelmen to jest obwieś.
Stara wiedźma!
Kto jest? Znowu zaczynacie?
Nie. Przynajmniej ty się nie wtrącaj.
Ja się wtrącam! Ja! Oka nie można zmrużyć przez te baby, a ty mi mówisz, że ja się wtrącam! Przez kogo?
Do spania. Do spania.
Dobranoc, siostrzyczki.
Dobranoc, najmilsza.
Pa, kochanie. O, parubaczku.
No. Nie udało się, co? Dobranoc, kataryniarzu.
Pani coś zgubiła. Tę wstążkę może. Niech pani nie odchodzi.
Nie będę z panem rozmawiać. Pan jest bandytą.
Więc, więc proponuję, żebyśmy poszli do mnie. W domu mam kajdany.
Naprawdę?
Kajdany, łańcuchy, powrozy, a nawet dyby.
A i pozwoli się pan związać?
No jak baranek. Zwiąże mnie pani od góry do dołu i na okrętkę. Będę zupełnie związany.
A czy to daleko?
No, no, no w lasku, tuż, tuż.
Dobrze, tylko narzucę coś na siebie.
Oj, musi pani!
To nie potrwa długo.
No wolałbym nie czekać.
To zaraz wracam.
A jednak był pan dosyć przekonywujący.
Rzecz w prawo.
I wszystko było udane.
Od początku do końca. I żeby nie było żadnych niedomówień. Jestem impotentem. Ponieważ pani mnie nie interesuje.
Jako kobieta?
Ani jako kobieta, ani jako ofiara.
E, po prostu jeszcze nigdy nie spotkał pan odpowiedniej kobiety. A więc mówi pan, że nie interesuje pana Jako kobieta.
Bardzo mi przykro, ale pani nie wchodzi w rachubę.
Wypadałoby przyjrzeć się bliżej.
Nie, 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 nie. Dlatego proszę się do mnie nie zbliżać.
Biedaczek.
No miała się pani nie zbliżać.
Naprawdę, to dla pańskiego dobra.
Ja panią proszę. Ja tego nie wytrzymam.
To tylko chwila.
Nie. Nie, nie.
Trzyma pan, przecież mnie pan pragnie.
Nie, nie, panią proszę.
Ojejku, niech pan da spokój. O!
Nie, nie.
Dlaczego to tak trudno się odpina?
Nie.
Męczy pana.
Dlaczego jeszcze nie śpisz? Dlaczego tutaj wysiadujesz?
Ale one, ale lis! No co lis?
Dlaczego lis?
One i lis! Co ona z tym lis?
Dlaczego?
No bo
Co? Jak? A? Nic nie zrozumiałem!
to szkoda. Szkoda.
Powtórz raz jeszcze.
No bo była druga, druga kura.
Bliżej. Co? Jak?
No, no, no i druga kura była, no i tak, tak, tak.
Ale gdzie? A, a gdybym podszedł bliżej?
A, to co innego.
Wtedy się dowiem.
Wtedy bez wątpienia.
No to idę. Gdzie? Tak? Już? Tak? Dalej?